Tak, no, no.
Robciu?
Robciu, no. Robciu, co za 150 zrobisz, Robciu?
Robciu?
No się nie odebrał. No kurczę!
Cicho bądź.
Panowie, jest czwartek!
Co to nie oglądają? Zajęci są.
Chyba streama oglądają właśnie.
<laughs> Cześć, Robciu.
No cześć.
No, ty, słuchaj, rybka.
Proponuję.
Co za tą kwotę proponujesz? Bo jestem zainteresowana. A jak? No, no słucham.
No słuchaj, A skąd jesteś?
Ja jestem sama.
Częstochowa.
A skąd jestem? Z Torunia.
Z Torunia?
No,
A ja jestem spod Częstochowy, no coś ty.
Ale jutro będziesz w Katowicach.
Ale ja jutro będę w Katowicach, także na jutro byśmy mogli się umówić. Ja tam bym podjechała. Bo ten, szybkim samochodem będę.
Rozumiem.
No. No to jak?
Dobra, ile masz lat?
Ja?
No,
31.
No i bardzo dobrze.
No i good, jak bardzo dobrze.
Jak będzie dobrze, to będzie gratis. Pasuje?
No oczywiście. To gdzie się spotkamy?
Ale słuchaj, przyjedziesz
Chodź tu! Ej!
Jeszcze raz?
Do Myszkowa pod Częstochową.
Do Myszkowa, tak. Mhm. No.
Myszków.
No Myszków, no dobrze słyszę.
Sprawdzisz na mapie.
Podaj mi, dobrze, podałbyś mi adres i tak dalej? Ja bym sobie zapisała, okej?
W SMS-ie.
Słuchaj, ja ci adresu dokładnego nie podaję, bo ja nikomu adresu nie podaję.
Dobra. Aha. No, no mów. Na stacji benzynowej, tak, dobrze. No to ja już zapisuję. To powiedz, jaka? Okej?
Stacja BP w Myszkowie.
Bibi, jak? Bibi?
BP.
I P. Dobrze.
I to jest dwie stacje obok siebie, to jest jedno miejsce w Myszkowie. BP i Orlen. Dwie stacje obok siebie.
Aha, dobra, zapisałam sobie. To na którą godzinkę, tak?
Jutro?
Tak. Żebym wiedziała, o której mam wyruszyć.
W nocy.
No, który ci, kochanie, pasuje.
No dobrze, kochanie. A jak cię poznam?
No.
A jak cię poznam?
To ja dojdę do ciebie. Jaki będziesz mieć samochód?
Forda czerwonego.
B5.
No dobrze, na jakich numerach?
CT, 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 CT.
Jakiego miasta?
CP?
CT, kurwa.
CT.
No, notuję sobie?
No dobra, ja będę pamiętał, nie notuję, ja będę pamiętał. Czerwony Ford, tak?
Tak, CP. Rejestracji ci nie podam. Będziesz wiedzieć. Ja wysiądę, będę w dżinsach, takich obcisłych. Ja takie noszę.
Dobrze, w porządku.
Jestem wysoka.
A, wysoka, bo ja jestem tak średni, 1,73 m.
No to, no chciałam to powiedzieć, 1,73 m. <laughs> Brunetką jestem.
O, miło mi.
No.
Jestem szatyn krótkie włosy.
Dobrze, to poznamy się na pewno.
Sipałę! Daj.
Kurka, bomba, ale się kręci. Kto to?
Kurde!
Kto to pukał?
Młody.